Gramy muzę, a jednocześnie narzekamy na życie i wszystko się kurwa zgadza. Yay.
Wiesz, no, to jeszcze potrzebujemy po prostu bas i bębny, żeby się zgrały i...
Drut.
A?
No, bas i bębny. I też chyba trochę tutaj rzeczy, ale ogólnie baza jest solidna już cała.
No. No.
Przyjadę.
Fordem.
Tak.
Yes! Super.
Idzie, idzie trochę kupić.
Czyli już się naprawił? Już nie ma nawet check engine?
No naprawili.
Yes! Ile kasy to wyjdzie?
Jeszcze nie wiem.
U.
Za free.
No, ale dużo.
Uuu. Czyli to, to jednak była ta pokrywa zaworów i te zawory.
Nie.
A co to było?
Coś innego.
Co innego?
Nie wiem.
A powie ci?
Powie.
Co?
Tak.
Dobra, to ja chcę wiedzieć.
Płyn do kierunkowskazu.
Będziesz wiedzieć później, jak tego
Dobra, super. Cieszę się.
Dobra. No ja tak za dobre pół godziny wydania. Halo?
Dobra, sorry.
No.
Dobra, no to pa.
Ciekawe, co się stało z tym Fordem.
Może coś z układem paliwowym?
Boże, kurwa, debil, wiedziałam, wiedziałam! Goda, ja wiedziałam, że to nie była ta pokrywa zaworów i w ogóle jakiegoś innego gówna, bo sobie gadają jakieś pierdoły, kiedy nawet olej nie wycieka, a oni myślą, że sobie wszystko wiedzą i ojciec Julki po prostu gada, jakby to normalnie był jakimś królem świata.
Ja też. Ja też. Julki.
Ja pierdolę! Wiedziałam, że nie mają racji. Od samego początku nie mieli racji.
A jak spojrzysz w tej, z tej strony, to jest krzyż.
Twoja stara to krzyż.
Twoja stara jest na krzyż. Albo tak kończy.
Ja teraz czułem.